Jak ustawić i czym są w ogóle zagrywki, jak zrobić sobie izolację w danym momencie, albo dać jednemu zawodnikowi informację, żeby przebiegł z lewej strony na prawą i tak dalej, i tak dalej. O tym jest dzisiejszy poradnik. Cześć, nazywam się Jancio. Czy wiesz, że możesz mnie subskrybować? Konstytucja mówi, że możesz. I tak samo mówię ja. Subskrybuj mnie już teraz. Standardowo zapraszam was do subskrypcji, bo większość z was tego nie robi. Jakby te połowa, co nie subskrybuje, zasubskrybowała, to żylibyśmy już wszyscy w innym świecie. O co chodzi w tym, co ja tutaj pokazuję? Zacznijmy sobie od podstawy. Kiedy jesteśmy w posiadaniu piłki, możemy ustawić kilka bardzo prostych rzeczy. Jeżeli wciśniemy krzyżak w prawą stronę na padzie, odpali nam się coś takiego jak Offensive Options. I tutaj możemy sobie wybrać na przykład to, czy zawodnicy idą na zbiórki, co często polecam robić. Możemy wybrać w teorii, czy szybko przechodzimy do kontry, czy raczej gramy cierpliwą ofensywę. Tutaj szczerze mówiąc nie wiem, jak bardzo przekłada się to na grę, więc nawet z tego specjalnie nie korzystam. Ale mamy też właśnie różne zagrywki oraz mamy freelance, to jest właśnie to, gdzie możemy sobie ustawić nasze wyjściowe jakby ustawienie. To znaczy dajemy freelance na przykład pięć zero i nasi zawodnicy ustawią się wszyscy po rogach, tak? Najbardziej charakterystyczne ustawienie dla MyTeama. Natomiast taką podstawową funkcją, z której ja regularnie korzystam, jest krzyżak, gdy damy go w lewą stronę. I gdy dajemy w lewą stronę, pojawia nam się okienko pod tytułem Quick Isolation. Sami zobaczcie, jak to zadziała. Wciskam X i widzicie, zawodnicy robią mi miejsce. Czyli wszelkie sytuacje takie, które na przykład skończą się w ten sposób, że ja zagram pick and rolla i tutaj pójdzie switch, spróbujmy ten switch wymusić. Powiedzmy, że udało mi się ten switch wymusić i teraz mój P F jest na ich S G, no to daję sobie Quick Isolation i mogę go spróbować na przykład na poście wziąć pod kosz, tutaj zdominować i mieć z tego darmowe punkty. Więc Quick Isolation, lewy krzyżak, X, to jest podstawa, oczywiście w obronie oznacza to co innego, ale mówimy na razie o ustawieniu w ataku. Kolejnym dwoma ustawieniami, które tutaj mamy, Floppy, to jest taka zagrywka, która zawsze wygląda w taki sam sposób. Ona jest banalna i czasem zadziała, ale nie jest to najmocniejsza zagrywka. Ale czasem jak chcecie sobie coś zmienić, żeby jakiś ruch powstał, jak dacie sobie floppy, to wasz jeden z lepszych strzelców, u mnie to będzie na przykład Buddy Hield, widzicie, dostanie zasłony, żeby się od nich uwolnić i żeby wyjść na pozycję rzutową. I to nie zawsze zadziała, bo nie zawsze się obrońca na te zasłony nabije. O, widzicie, po raz kolejny je ominął, ale czasami się uda, jak naprawdę czasami ten obrońca gdzieś tam się zgubi, zresztą przeciwnik nim steruje. Akurat tutaj jest, um, jak on się nazywa? Winslow na nim, Winslow ma bardzo dobrego defa, dlatego on to wszystko omija łatwo, ale jak, tak samo jak ja bym dał teraz Buddiemu piłkę, to prawdopodobnie Tracy McGrady na to pójdzie, o, widzicie? I tutaj już obrońca ma troszkę większy problem, ale z racji, że to jest bot, jak widzicie, bez problemu się przełamuje, natomiast jak zagracie z prawdziwym e, przeciwnikiem, to czasami ta zagrywka jest dosyć skuteczna. Możecie go też zbejtować na przykład i McGrady sobie gdzieś tam ucieknie, a wy zamiast do rzutu od razu wejdziecie pod kosz i macie jakąś tam sytuację. Prosta zagrywka, a może czasami dać jakieś punkty.
Motion to jest taka zabawa, która włącza nam jakąś tam domyślną zagrywkę i szczerze mówiąc, to jest taki jakiś totalny random. W sensie to nie jest specjalnie użyteczne. Ja bym z tego na waszym miejscu nie korzystał. Jak już chcecie grać jakieś zagrywki, to przygotujcie je sobie w, w tym wcześniej w playbooku, a nie, że odpalacie motion i tak naprawdę to nie wiadomo, czy ktoś pójdzie w tą stronę, czy w tą. I ja generalnie z tego nie korzystam. No i tak samo pass and screen away, give and go, to są rzeczy, których ja nie mam, bo jak widzicie zresztą to jest napisane favorite plays, więc to oznacza, że my ten favorite plays, zobaczcie, to wszystko możemy pozmieniać. I o tym za chwilę. Jeszcze jedną użyteczną rzeczą, którą wam tu pokażę, co nie jest do końca zagrywką, ale możecie sterować w ten sposób zawodnikiem, em, który jest bez piłki. Jeżeli klikniecie L jeden zamiast go przytrzymać, pokazywałem wam kiedyś w którymś poradniku, że jak teraz przytrzymam na przykład trójkąt, to wtedy zawodnik, którego wybrałem, podbiegnie mi na zasłonę. Ale jeżeli ja nie przytrzymam przycisku, a kliknę, zobaczcie, kliknę L dwa, to jest teraz Jokic i mogę mu kazać zrobić floppy, czyli to, co przed chwilą wam pokazywałem, że on się uwolni do rzutu. Mogę mu kazać ustawić się na post up, zobaczcie, jak to wygląda. Widzicie, jest izolacja na niego i mogę na niego zagrać. Mogę mu kazać e, zrobić cut to the basket, z czego bardzo dużo osób korzysta, czyli zobaczcie, to będzie w ten sposób wyglądać. I bardzo często dają się na to boty złapać. Masa osób z My, w myteamie z tego korzysta, ci co są na sesjach live wiedzą, że ja też często e, w ten sposób tracę punkty, bo trzeba być czujnym. I receive screen e, to oznaczy, to, to oznacza, że on dostanie zasłonkę na przykład gdzieś tam w plecy i będzie chciał, starał się uwolnić. Jak widzicie, nie zawsze to działa, bo teraz to ja nie wiem, co oni odwalili. Zobaczmy jeszcze raz. No, to, to receive screen to tak średnio bym powiedział, nie? Ale na przykład ten plays, że da, idziecie na drugą stronę, dajecie na przykład cut the basket i gościowi pod kosz, e, to jest coś, co można regularnie wykorzystywać, więc to polecam. Zatem w jaki sposób ustawić playstyle? Cała zabawa już zaczyna się tu w gameplanie. Oczywiście w MyTeamie wygląda to inaczej. W MyTeamie ustawiacie jakiś konkretny playbook, nim gracie, ale jak jesteście gdzieś tam w, na treningu, czy w normalnym takim trybie, możecie to sobie zmieniać tutaj do woli. I teraz jak to się prezentuje? Zobaczcie, że jak wejdziemy sobie w Assign Plays, to mamy tutaj, jak wciśniemy teraz e, R dwa, różne zagrywki. Załóżmy, że ja chciałbym sobie z tych rzeczy je stąd powywalać i postanowiłem sobie dać jedną zagrywkę na trójkę. W jaki sposób możecie sobie to zrobić? To jest po prostu e, możecie wcisnąć trójkąt i tutaj macie różne zagrywki. Ja sobie wezmę taką, żeby była na tróję. Macie po lewej dokładnie pokazane, jak ta zagrywka wygląda. Zobaczcie, tutaj na przykład będzie na uwolnienie się e, P G K i widzicie, ona została dodana i ok. I teraz zobaczcie, jak wejdziemy sobie w, e, w, w Offensive Settings, to zjedziemy tutaj na dół i tutaj macie ustawione dwie rzeczy.
Play Selection, klikamy X i to, co wam przed chwilą pokazywałem, możemy zmienić. Wywalamy motion i dajemy sobie tutaj na przykład, widzicie, są dokładnie te trzy zagrywki, które ja tam miałem. Dajmy sobie, że tutaj będzie um, na przykład ta trójka, tutaj dajmy sobie, że będzie I S O, a tutaj, że będzie ta druga trójka. Spoko. Do tego jeszcze mamy freelance, czyli to, jak zawodnicy mają być ustawieni, to wam mówiłem, five out i pyk. I jak wchodzimy teraz do gry, no to dajemy freelance, five out, zobaczcie, nikogo nie ma pod koszem, czyli to, co chcieliśmy. I do tego dajemy w lewo krzyżak i zobaczcie, że pozmieniają nam się te zagrywki. No i na przykład ja sobie teraz chcę zagrać na trójkącie, e, dawaj mi tutaj na, na trójkę zagrywkę. No i widzicie, i Tracy McGrady się ustawia i zaraz wychodzi point guard. I to jest jeszcze jakaś zagrywka, która widzicie, macie, mają jakąś kontynuację, ja jej nie znam, po prostu wam pokazuję, w jaki sposób można e, to ustawić. I w zależności właśnie od tego, jaki playbook sobie ustawicie też e, na początku, jak gracie w e, MyTeamie Online, to takie zagrywki macie do wyboru. Jak przejdziecie sobie tutaj w Lineups Management, to możecie sobie zobaczyć, że właśnie te playbooki mają różne zagrywki, macie też wypisaną ilość, ile jest zagrywek na trójkę, ile jest zagrywek na coś tam. No i tak naprawdę to jest tylko kwestia e, sprawdzenia sobie samemu, co nam najbardziej odpowiada, która zagrywka, ewentualnie sprawdzenie gdzieś tam na YouTubie, która jest najbardziej O P, ale sami widzicie, że to jest tysiące kombinacji. W jaki sposób można to najłatwiej e, sprawdzić? No to jest ostatni tip ode mnie dla Was, zarówno tutaj w MyTeamie, jak i w takim normalnym e, menu macie oczywiście dostęp do e, w two K Learn, tam tak samo to się nazywa, Practice Plays. Wchodzicie tutaj i patrzcie, co tutaj się dzieje. E, dajemy sobie Change Offense i możemy wybrać wszys-, wszys-, wszystkie rzeczy z tej zagrywki z tych Lakersów, bo ja mam domyślnie ustawionych tych Lakersów, nie? E, ten playbook. I dajmy sobie na przykład tą Quick Triple, dajmy sobie to L jeden, to jest nasza zagrywka i możemy sobie to przetrenować, zobaczcie. Tutaj leci piła, ziomek wychodzi gdzieś tam, teraz nie wiem co, teraz piłka ma pójść tutaj, tak? I co się teraz dzieje? To koniec tej zagrywki? Dawać jeszcze raz, sprawdzimy to. Być może ja to źle rozgrywam. Może ja tam miałem przebiec, a nie podawać. O, i teraz tu idzie zasłona i jest rzucik, widzicie? Ale jak nie wiem, jak to zrobić właśnie, jak ja tutaj tak kaleczę to i się zastanawiam, co się dzieje, wciskamy menu i zobaczcie, co się stanie teraz. Demo play.
I to nie ja gram teraz, żeby nie było. Bocik pokazuje wam dosłownie, jak ta, ta, jak ta zagrywka powinna wyglądać, o co w niej chodzi. Patrzcie, tu zasłona, tu zasłona, ale McGrady się uwolnił, więc poszedł jeden na jeden. Ale to jest wspaniałe narzędzie. Możecie sobie każdą tą zagrywkę tutaj sprawdzić. Dajmy sobie jakąś inną na przykład. Niech, niech ta zagrywka będzie teraz... Czemu mi się to nie chce zmienić? Czekajcie, damy sobie tak. I dajmy sobie na przykład zagrywkę jakąś na Jokicia, bo widzicie, tu zależy od zawodnika, co wam się wyświetli. Albo na Hielda. Dajmy sobie jakąś kolejną trójkę, na przykład pyk, w ten sposób. I demo play. Czy to jest to samo? Nie, to nie. To jest to samo? Serio? Niechcący chyba dałem to samo, ale sprawdźmy. Nie, no inaczej się zawodnicy ustawili. To było jakieś I S O, I S O na tego, na, na Hielda. Ale to dajmy mu na przykład takie coś. Widzicie, ja tak sobie mogę klikać i to sprawdzać. Więc to, co ja wam chciałem pokazać po prostu, to znaczy dać wam narzędzia do tego, żebyście sami sobie sprawdzili, co wam najbardziej będzie odpowiadało i gdzie później, jak już to poustawiacie, to jak w gameplayu sprawić, żeby to wam się znalazło na waszym e, krzyżaku. Bardzo proste, na początku gry, jak sobie to ustawicie, zajmie wam to jakieś, nie wiem, piętnaście sekund i będziecie to mieli. E, jeden widz mi pisał o tym, że, że, że jest jakiś bug na przykład w MyLeague'u, że nie można na stałe sobie tego ustawić. E, możecie napisać w komentarzu, e, bo ja na przykład teraz tego nie wiem, czy to trzeba za każdym razem na początku ustawić manualnie w pauzie, czy można to ustawić wcześniej gdzieś w menu, albo właśnie jak ustawicie raz w pauzie, to to już będzie zapisane na zawsze. Nie wiem tego, bo dosłownie teraz wam to pokazuję, bo wcześniej nie chciało mi się nawet tego ustawiać i z tego korzystać. Co nie zmienia faktu, że wiem, jak to działa i wam pokazuję, gdzie można sobie to sprawdzić. Eee, I jeszcze jedna jest rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. Tak, wydawało mi się, że tutaj jest nie wiadomo co, ale na, na pewno mamy coś takiego, co się nazywa Call for Pick and Roll V S versus Fade, że tutaj możemy ustawić sobie, że ja wybiera wam według tendencji, kto się do tego, do, do tego rolla albo fade'a ustawia, ale tak poza tym to nie znalazłem tu nic niesamowitego związanego z playbookami. Być może teraz na szybko to przegapiłem, ale tak wam chciałem o tym powiedzieć. No dobra. Wydaje mi się, że dałem już wam wystarczająco dużo narzędzi do tego, żeby podczas y, jednej zagrywki zdecydować, czy chce się Quick Isolation, czy chce się pięć zero, czy chce się mieć jakąś zagrywkę e, i w jaki sposób się tego nauczyć. I z tym was zostawiam. Jak macie jakieś pytania, oczywiście możecie, powinniście nawet napisać w komentarzu i tak jak mówiłem, zachęcam do obserwowania bardziej na stałe. Jak chcecie jakiś poradnik z czegoś innego, to piszcie. Widziałem, że ten request o playbooki już od jakiegoś czasu był, więc stwierdziłem, że wam coś takiego nagram. Trzymajcie się. Hej, hej.